Kogo zabierasz dalej?
Nawet małe osoby są zdolne do wielkich rzeczy i Tatianko, idziesz ze mną do finału.
Tatiana idzie dalej do finału.
Olek Klębalski.
Sara idzie do finału. Brawo dla ciebie! Ej, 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 ej! Wiemy już, kto wystąpi w najściślejszym ze ścisłych finałów czwartej edycji The Voice Kids. Kto powalczy o tytuł najlepszego głosu w Polsce? Nie zabraknie dylematów, łez oraz wielkich radości. Przed nami finał na żywo czwartej edycji The Voice Kids.